Witam was serdecznie, jak już tu jesteście, zostawcie coś po sobie. No i co, dzisiaj idziemy ugryźć gna. Po prostu zostawiam jej już trzy paski, walczyłem z nią godzinę, czystą godzinę, mam nagranie po prostu czystego tryhardu. Nie będę tego stawiał, no bo po co, ale mam taką motywację, bo zostawiam jej naprawdę już trzy paseczki. Czuć jej tutaj niemoc w niektórych momentach i widać, że to my jesteśmy tutaj bossem, a nie ona. Wiecie, o co chodzi, no musimy lecieć z tematem, nie poddawać się i dawać jej po prostu totalny tutaj wpierdol. Widzicie, jak ona robi dźwięk o kamień? To jest świetna okazja, żeby po prostu zaatakować Freją właśnie z tej umiejętności. A co za tym idzie? Jak zaatakujecie z tej umiejętności, to wtedy możecie użyć jej jeszcze raz, a wtedy wpadacie Kratosem, no i wiecie, co macie robić, mam nadzieję, nie?
Macie na rękach krew Asgardu!
Dobra, świetny unik. Pamiętajcie o szale. Szał to jest nasza broń do skracania dystansu i do atakowania. Dobra. Nie, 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 nie dajemy się. Zaraz jej wpadnie ogłuszenie, co jest świetnym tutaj dla nas znakiem.
Odyn zaślepił nas obie!
Dobra.
To nie musi się tak skończyć!
Uuu, ale to zadaje gówno, ale jak widzicie, pół H P mamy, się wkręciłem, emocje są, wiadomo.
Asgard! Za Asgard!
Nie wyczułem tego.
Wszechojciec został pomszczony!
Tak, kochani, godzina już minęła na, próbowa- na próbach, ale jest motywacja. Motywacja jest taka, że po prostu czuć, że ona ma z nami problem. Ja się czuję, że to ja tu jestem bossem, a nie ona. I nawet te drugie podejście, trzecie podejście, dwudzieste, czterdzieste mnie nie zniechęca. Ja widzę, że ona tutaj ma z nami totalny problem.
Zapomniałaś o mnie?
Macie na rękach krew!
To są świetne momenty właśnie na kontratak.
Zimno! Wszystko gra?
Zmieniam strzały!
Bardzo słaby występ z mojej strony. Już nie robiłem takich dawno.
Się, jak ja cierpiałam.
Kochani, ponad godzina walki z nami, za nami.
Teraz zapłacisz za swoje czyny!
Lecimy z nią. Ona nie jest naprawdę prosta, ale w niektórych momentach widać, że to my tu jesteśmy bossem, a nie ona. Musimy po prostu pilnować jej, żeby ona nam się nie wymskła. Tak jak widzicie teraz, ona ma dostawać cały czas damage i nie móc nic zrobić. To jest najlepsze rozwiązanie. Ona się do, świetnie do tego tutaj o łapie, a my możemy tylko korzystać z tego. Świetny tutaj wjazd. Naprawdę świetny wjazd w nią jest. I widzicie, ona to robi, my wjeżdżamy. To jest dużo. To jest dużo. Musimy takie momenty wykorzystywać i po prostu je robić. Dobra. Trochę H P. No i kontynuujemy. To samo robimy. Dobra, to jeszcze nie koniec. To jest wszystko możliwe, pamiętajcie. Ale i zszedł te ogłuszenie, ale lipa. <clears throat> Kochani, godzina walki za nami.
Pozostanie ten sam. Dobrze. Teraz zapłacisz za
To ona tutaj jest mobem, a ja jestem bossem. Ona po prostu dostaje wpierdol, nic więcej, kochani. Tutaj trzeba się z tym pogodzić.
Dostałeś bifrostem!
Jak widzicie, nie jest łatwo, ale też nie jest to niemożliwe.
Niegodny! Jesteś niczym! Cierp, jak ja cierpiałam. Nie Ważne, co zrobisz. Wynik pozostanie ten
Kochani, wpadamy w nią.
Teraz zapłacisz za
Po prostu tutaj nie ma o czym gadać. Ona musi paść. Musimy obronić swoje męstwo. Tak jak i w zadaniu jest. Jak widzicie, to działa. Uniki działają. Musimy jej nabić po prostu teraz magię Lewiatana. I ściągamy to tarczą.
Opuściłaś nas!
Dobrze. Dobry damage wpadł. I to się nie kończy. Dobrze, już mamy to wyczute. Ok, patrzcie. To jest właśnie to, o czym mówiłem. Musimy na te momenty być czuli, bo to są momenty, które pozwolą nam wygrać. Jest moc. I nie przerywamy. Dobra, lecimy z nią. To jest ten moment, ja to czuję. Patrzcie, dwa i pół paska. Mamy miksturę. Skracamy dystans, co jest bardzo ważne. Otwieramy. I co? Dalej. Lecimy z tym samym, cały czas z tym samym.
Za Asgard! Za Asgard!
Kontra.
Zasługujecie na cierpienie!
Pamiętajcie, kontra. Atak.
Poddaj się!
No, kontry, kontry, jeszcze raz kontry. Pamiętajcie. Skracamy dystans. Kontry. Włócznia. Jesteśmy blisko, jest to możliwe. Robimy atak. Jest to możliwe. Mamy ją, mamy ją. Obroniliśmy swoje męstwo.
Osądzasz mnie? Ty? Twoje tchórzostwo doprowadziło do ruiny całe światy.
Siostro, znam nienawiść, która cię spala od środka. Czułam jej płomień. Grzałam się w jego cieple.
Chwila przed tragedią. <laughs>
Skrzywdziłam cię. Nie zmienię tego. Nigdy nie zdołam tego naprawić. Ale nienawiść, zemsta prowadzą donikąd. Zakończ to. Tak, siostro.
No i tyle. Koniec panowania Gna. Kochani, obroniliśmy swoje męstwo. Ostatnia królowa Walkirii Odyna. Niegdyś była służącą Frei, jej przyjaciółką i powierniczką. Mimir nazwał ją zdrajczynią, lecz było jasne, że to ona uważała się za zdradzoną. Freja chwaliła jej ambicje, przekonania i niezłomność, niezłomną lojalność. U wojownika byłby to cechy godne pochwały. Jednak ostatecznie Gna zawierzyła się Odynowi i pozostała mu wierna nawet po jego klęsce. Swój koniec przyjęła z godnością, choć z jej zabicia Freja nie czerpała żadnej satysfakcji. A więc to na tyle. Dziękuję serdecznie, że jesteś. Zostaw coś po sobie. Liczę na feedback. Więc co, do następnego. Yo!